Raz, raz. Ja bym chyba jeszcze troszkę ściszył. Tak ociupinkę. Tak tyś, tyś. A witam serdecznie. Podsumowanie tygodnia września na Borussia Park w Mönchengladbach. Nasze kochane źrebaki. Przegląd prasy. Nie powiem, że Bilda, ale co napisali, to napisali. Serwus kochani, witam Was w dzisiejszym odcinku podsumowującym wrześniowy tydzień na Borussia Park w Mönchengladbach. Zajmiemy się dziś zagadnieniami związanymi z towarzyskim meczem przeciwko Schalke, raportem z wypożyczeń naszych zawodników, podsumowaniem transferów przez naszego kochanego Rollo, sytuacji finansowej i drugiej rundzie Pucharu Niemiec. Zaczynając od końca, źrebaki w drugiej rundzie DFB Pokal zmierzą się z drugoligowym Karlsruhe. Mecz zostanie rozegrany na Borussia Park pod koniec przyszłego miesiąca. Przybliżona data to 28 lub 29 października. Będziemy czekać na ostateczne ogłoszenie dnia rozegrania tego meczu. Patrząc na kartę historii, to spotkanie niesie ze sobą duży ładunek emocjonalny. W 1960 roku w finale Pucharu Niemiec Borussia wyszła zwycięsko ze starcia z KSC. Od tego czasu z niecierpliwością czekamy na kolejne trofea. Oba zespoły łączy również jeden zawodnik, Lars Stindl. Swoją karierę rozpoczynał właśnie w klubie z drugiej ligi. Potem wiele lat spędził w Mönchengladbach jako wielka gwiazda i kapitan Źrebaków. 1 lipca 2024 roku zakończył karierę w swoim macierzystym klubie. Kolejnym zawodnikiem jest japoński napastnik Shio Fukuda, przebywający na wypożyczeniu w drużynie gości. Pozostając przy Japończyku, przejdźmy do raportu z wypożyczeń naszych zawodników. Nasz samuraj zaliczył tylko 9 minut w meczu z Düsseldorfem i w sumie tyle możemy powiedzieć o jego rozwoju. Pamiętajmy, Rollo powtarzał, stawiamy na młodzież. Pesz, 3 występy w Magdeburgu, na koncie jedna bramka. Napastnik Botelli, najlepsze wypożyczenie jak do tej pory, pod względem liczb 4 występy, 2 bramki. Widać, że Szwajcaria służy naszemu napastnikowi. Tomasz Čvančara, aka Luuk de Jong. W Turcji za dużo dymów nie zrobił, za jakąś super strzelbę raczej też go nie uważają. 4 występy, 0 bramek, 0 asyst, po prostu Čvančara. Olkowski i Borges Sanchez do przemilczenia. Roland Virkus zadowolony z transferów poczynionych tego lata. Podkreśla obniżki płacowe i sprzedaż zawodników generujących wysokie tygodniówki, takich jak Itakura, Pleja czy Weigl. Chlubą Rollo są Reyna i Machino, to nasze nowe największe gwiazdy linii ofensywnej. Borussia lato zakończyła z zyskiem 7 milionów euro na poczet przyszłych transferów. Borussia zorganizowała towarzyski mecz z drugoligowym Schalke. W spotkaniu nie wzięło udziału paru podstawowych zawodników: Elvedi, Castrop, Machino czy Dix. Mecz przebiegł gładko, już w pierwszych minutach wynik otworzył Luca Netz, a w drugiej połowie bramkę dołożył Honora. Zmartwieniem dla trenera Gerardo Sane powinna być kontuzja Scaliego. W meczu z Werderem na prawej stronie może zobaczymy Dixa.
Warto pochylić się nad debiutem Engelhardta, defensywny pomocnik o świetnych warunkach fizycznych, bardzo dobrą grą w powietrzu, odbiorami piłki i wytrzymałością. Jeżeli przez cały sezon utrzyma dyspozycję z tego meczu, powinien godnie zastąpić Juliana Weigla. Na drodze do pierwszego składu stoi jednak Philipp Sander, zawodnik rady drużyny. Engelhardt może imponować również swoją wszechstronnością, bowiem przeciwko Schalke grał nawet na pozycji środkowego obrońcy. Kolejne miesiące pokażą, jak potoczą się losy młodego Niemca, sprowadzonego z Como. Źrebaki nie postarały się o opcję wykupu, a jego kontrakt z włoskim klubem wygasa w 2027 roku. Na koniec przejdźmy do gabinetów i przedstawmy listę najlepiej zarabiających piłkarzy w Mönchengladbach. Florian Neuhaus, Mr. of Mallorca, 4 miliony euro rocznie. Nico Elvedi to już tylko 3,2 miliona euro. Jonas Omlin na trzecim miejscu, 2,9 miliona euro. Rocco Reitz, nasz nowy kapitan, 2,8 miliona euro. Frank Honorat również 2,8 miliona euro. Tim Kleindienst 2,7 miliona euro. A razem z nim Robin Hack, Giovanni Reyna. Kevin Stöger to tylko 2,5 miliona euro rocznie. Kevin Diks przyjmuje dokładnie tą samą liczbę pieniędzy. Dziękuję za wysłuchanie tych wieści ze stajni Augiasza. W tym tygodniu właśnie takie rzeczy działy się na Borussia Park. Dziękujemy naszym szkapom i do usłyszenia.